Um, because the founders of Gateway have been Asians, they have been really effective in reaching that target audience of young people anywhere from eighteen to twenty-six years old.
Pochodząc z Azji, założyciele zboru Gateway z wielkim powodzeniem docierali do Azjatów w wieku od osiemnastu do dwudziestu sześciu lat. To tętniąca życiem chrystocentryczna grupa młodych ludzi opierających wiarę na Biblii, poświęconych misji Jezusa, niestrudzenie zwiastujących dobrą nowinę.
They are a vibrant, biblically based, Christ-centered group of young people that are committed to the mission of Christ.
Wielu z nich to przedstawiciele wolnych zawodów, osoby niezwykle inteligentne, docierające z Ewangelią do innych studentów.
They are fearless in their proclamation. Many of them are professionals, highly intelligent, and uh, they're able to reach other students. When you look at cities today, they are multi-ethnic.
Współczesne miasta są bardzo zróżnicowane etnicznie.
Uh, any city today that you look at, any major city in the world, you're gonna have a high Asian population, you're gonna have Hispanic populations, depending on the city, you may have Middle Eastern populations, you may have Eastern Europe populations.
W każdej metropolii znajdujemy dużą populację Azjatów, Latynosów, w zależności od miasta także populację imigrantów z Bliskiego Wschodu i z Europy Wschodniej. A zatem zmienna struktura demograficzna to jedno.
That's one factor that's a changing demographic in the inner city.
Druga sprawa, wydaje się, że odpływ młodych ludzi z centrów miast to już przeszłość.
Another aspect in the inner city is many young people moving back into the city today.
Młodzi ludzie wracają do śródmieścia, bo chcą być tam, gdzie coś się dzieje, w miejscach tętniących życiem.
Uh, the flight of the cities, I think, is over. You've got young people that are coming back into the city. They want to be where the action is. They want to be where life is. Young people today particularly are looking for authentic Christianity.
Młodzi ludzie od chrześcijan oczekują autentyczności i szczerości.
They're looking for something genuine.
Nie zadowalają ich rytuały.
They don't want ritual. They don't want sham.
Odrzuca ich pozoranctwo, pretensjonalność.
They don't want pretense. And they're willing to make an unusual commitment.
Gotowi są na pełne zaangażowanie.
When you get a church like Gateway that says, look, we're not gonna spend a lot of time on fluff.
Zbór Gateway to szczególna społeczność. Obecnie spotykamy się z wieloma stylami nabożeństw, od bardzo nowoczesnych po tradycyjne.
There are a variety of, of worship styles today, uh, everything from the ultra-contemporary to the traditional.
Gateway jest pod tym względem wyjątkowy. Nie stawia na określony styl nabożeństwa jako czynnik przyciągający ludzi do kościoła.
Gateway is a fairly unique church because it has, it has targeted not a worship style to attract, but it has said, look, we want to have a biblical foundation.
Jego członkowie na pierwszym miejscu stawiają fundament Biblii. Chcemy być autentyczną, nowotestamentową, biblijną społecznością wierzących.
We want to be an authentic New Testament biblical community.
Dla nas ważne jest otwarte postępowanie zgodne z biblijnymi zasadami chrześcijaństwa.
And what's important to us is openly following the Christian principles of the Bible. And that has attracted young people to them.
To właśnie taka postawa przyciągnęła do nich młodych ludzi. Jako społeczność wierzących możemy się z tego czegoś nauczyć.
It may teach us something as a religious community, community, and it may speak to other religious communities as well.
To nauka także dla innych społeczności. Mówi się, jeśli chcemy przyciągnąć młodych ludzi, to może powinniśmy korzystać ze współczesnej muzyki.
It's like, you know, if I want to attract young people, maybe I need to be a little more contemporary in my music approach.
Może powinniśmy wprowadzać elementy rozrywki.
Maybe I need to be a little more entertainment oriented.
Może tak uda się nam przykuć ich uwagę.
Maybe I need to be a little more amusement oriented.
Moim zdaniem Gateway zajęło w tej sprawie odmienne stanowisko, mówiąc, jeśli chcesz docierać z Ewangelią do młodych ludzi, musisz być autentyczny.
Maybe we need to catch them that way. Gateway has really taken an opposite position, I think. They've said, if you want to attract young people, you need to be authentic in who you are.
To właśnie autentyzm chrześcijaństwa opartego na Biblii ma według mnie ogromną siłę przyciągania.
And it's that authenticity of Christianity with that biblical base that has been, I think, a powerful attraction.
Gateway to przykład działania misyjnego w trudnej grupie docelowej postmodernistycznego miasta.
Gateway is an urban outreach to this community group, a difficult postmodern city. But today we are blessed to see what God is doing at Gateway.
Dziś z radością możemy mówić o Bożym błogosławieństwie, jakiego tu doświadczyliśmy.
Today, after nine years, which is a global mission funded project, after nine years, we have seen three churches, of which two hundred eighty people has attended this from starting with twenty people.
Po dziewięciu latach realizacji projektu misji globalnej cieszymy się powstaniem trzech zborów, do których uczęszcza dwieście osiemdziesiąt osób, a zaczynaliśmy od dwudziestu.
Today, we have seen hundred and thirty baptisms, praise the Lord for that, of which majority are young people, urban young people living in the city.
W tym okresie ochrzciliśmy sto trzydzieści osób. Bogu niech będzie za to chwała. Większość z nich to młodzi ludzie mieszkający w Śródmieściu.
We've also seen a ninety percent retention rate, and that's really important because some baptisms, people come in and go out, but we have ninety percent retention rate.
Co ciekawe, dziewięćdziesiąt procent ochrzczonych pozostaje w kościele. To bardzo ważne, bo często zdarza się, że ludzie przychodzą i odchodzą.
We are blessed to see God is developing an army of workers in Melbourne, as well as serving in other places throughout Australia and Asia.
W Gateway pozostaje dziewięć na dziesięć osób. Odbieramy Boże błogosławieństwa w postaci zespołu misjonarzy pracujących w Melbourne, na obszarze całej Australii, a także w Azji.
Gateway has four major components. The first component is Care Group.
Gateway składa się z czterech głównych elementów.
And Care Group is really important because that's where we build community.
Pierwszy z nich to grupy Care. Są bardzo ważne, bo w nich tworzymy i wzmacniamy wspólnotę, która daje poczucie przynależności.
Care Group also provides a place where people can find belonging. And in the context of belonging, they're open to believing.
Mając poczucie przynależności, otwieramy się na wiarę.
Care Group uh, has been a place where many young people have come, young and old as well.
Grupy Care to miejsca spotkań wielu młodych ludzi, a także starszych.
My name's Lauren.
Mam na imię Lauren.
I work as an editor, and um, Care Group for me is more than just a small group situation.
Pracuję jako redaktorka. Grupa Care to dla mnie coś więcej niż tylko tak zwana mała grupa.
Care Group is an opportunity where I can learn how to love others and to share that love of Jesus with other people.
Daje mi możliwość uczenia się, jak kochać innych ludzi i dzielenia się miłością Jezusa z drugim człowiekiem.
Um, so often as Adventists, we come together, um, but often our coming together is all about mutual encouragement and fellowship.
Ludzie często się spotykają, ale zwykle spotkania ograniczają się do wzajemnej zachęty i kontaktów towarzyskich.
Um, but Care Group is more than that.
Grupy Care to coś więcej. Dzielimy się w nich miłością, jakiej doświadczyliśmy z Jezusem, z naszymi przyjaciółmi, kolegami, bliskimi, z ludźmi, których Bóg stawia na naszej drodze na ulicy.
It's a chance for us to share the love that we have experienced with Jesus, uh, with our friends, with our colleagues, with our family members, with the people that God brings us into contact with on the street. Um, it's a place where we can come together and to um, really show people what it means practically to be a Christian.
Spotykając się tu, pokazujemy w praktyce, co to znaczy być chrześcijaninem.
So care group studies are not designed to be doctrinal studies.
Studium biblijne w grupie Care to nie typowo doktrynalne studium Biblii.
They're actually designed to be simple, short, and practical.
To proste, krótkie i praktyczne rozważania, które pomagają naszym nowym znajomym uczyć się chodzenia z Jezusem.
The aim of care group, the aim of care group studies is really to help our new friends to learn what it means to walk with Jesus.
Second component will be is worship.
Drugi element Gateway to wspólne nabożeństwo.
Okay, we have three worship centers today in the city, in the east, and in the west.
Mamy trzy główne miejsca zgromadzeń w Śródmieściu, we wschodniej i w zachodniej części miasta.
And Gateway as well is a training center where with an army of workers rightly trained, might furnish, how soon the message of Christ will go to the world.
Gateway to także ośrodek szkoleniowy, bo posiadając armię dobrze wyszkolonych pracowników, można szybko ogłosić światu wieść o powracającym Zbawicielu.
And thus, we've been focusing on training and equipping the young people to serve and have lay people working together.
Dlatego skupiamy się na szkoleniu młodych ludzi do pełnienia służby z innymi wyznawcami.
Finally, Gateway is a campus ministry.
W końcu Gateway to także posługa duchowa na świeckich uniwersytetach.
We've seen three secular campuses where young people have gone in, Bible workers have gone in, and, and seen many souls won to the kingdom as well.
Na trzech kampusach działają młodzi ludzie, a także ewangeliści. Tu również wiele osób zostało pozyskanych do Bożego Królestwa.
What got Gateway started? It is Jakie były początki Gateway?
Started by prayer. Before Gateway was launched, there was eight months of prayer by the core group.
Zrodziło się z modlitwy.
In addition to that, we've also spent time studying the book of Acts, and we see in the books of Acts that in chapter one, that hundred and twenty people were praying for the work before the Pentecost.
Modliliśmy się przez osiem miesięcy. Studiowaliśmy także Dzieje Apostolskie. W pierwszym rozdziale tej księgi zauważyliśmy, że przed dniem Pięćdziesiątnicy sto dwadzieścia osób modliło się za dzieło Boże.
So we prayed that, Lord, will you give us hundred and twenty prayer partners?
Modliliśmy się więc, aby Pan dał nam stu dwudziestu partnerów modlitewnych.
And we gathered prayer partners, and the Lord blessed the work because hundred and twenty people were praying for our work, providing air cover for the ministry.
Z Bożym błogosławieństwem tak się stało. sto dwadzieścia osób modliło się za to dzieło. Mówiąc obrazowo, zapewniło to naszej posłudze osłonę z powietrza.
The other building block is that when we started the work as lay people, we had no idea how to plant a church.
Rozpoczynając, nie mieliśmy pojęcia, jak zakładać zbory.
We've been given many books on church growth and different resources, but we decided to go back to the basics.
Z różnych źródeł dostaliśmy wiele poradników, ale postanowiliśmy sięgnąć do źródła, dlatego studiowaliśmy Dzieje Apostolskie oraz książki Ewangelizacja i Słudzy Ewangelii autorstwa Ellen White.
We decided to study the book of Acts, to read the book Evangelism by Ellen White, Gospel Worker by Ellen White, and we found in her writings very clearly that there is a blueprint in Testimony Volume nine.
Znaleźliśmy tam wyraźny plan działania. W dziewiątym tomie świadectw w rozdziale pod tytułem Metody pracy w miastach zawartych jest szesnaście bardzo ważnych elementów planu pracy w miastach.
In a chapter called Methods of Labor for the City, there is sixteen very, very important ingredients, and this has become our blueprint for urban evangelism.
Prosty model budowania społeczności, zawiązywanie przyjaźni w sąsiedztwie, zapraszanie ludzi, by nas poznali, odważne zwiastowanie poselstwa trzech aniołów.
Simple, back to basic models, building community, building friendship in the community, inviting people to come and know us as a people, sharing boldly the three angels' message has been the framework for our work.
Oto podstawy naszego funkcjonowania. Docieranie do mieszkańców miast, zaspokojenie ich potrzeb wymaga różnorodnego podejścia.
And to reach the urban population, we need a diversity of channels to meet the needs of the city.
Przyjęliśmy tak zwany model U L A, na który składają się między innymi następujące działania.
We have a beehive of activities, including community health expo at the large shopping centers and public universities, depression recovery programs, Better Life Better Food Ministry, Witnessing Ministry, campus ministry, and a whole host.
Programy Expo Zdrowie w centrach handlowych i na uczelniach publicznych, programy wsparcia dla osób w depresji, kawiarenki lepszego życia ze zdrową żywnością, ewangelizacja na ulicach, ewangelizacja na uczelniach i wiele innych.
We need to meet with Often the question I ask is, if Gateway disappeared tomorrow from the city, will the people in the city miss us?
Mamy przebywać z ludźmi. Często zadaję sobie pytanie, gdyby Gateway jutro przestało istnieć, czy mieszkańcom naszego miasta brakowałoby nas?
Did we make a difference? Impact lives in the city?
Czy dokonaliśmy znaczących zmian w ich życiu?
Today, the work continues to expand, but we need to train.
Dziś praca rozwija się dalej.
So Gateway continues to provide training programs for young people in Gateway Revival Worker Program, as well as providing a yearly training conference.
Prowadzimy kolejne szkolenia dla młodych ludzi pragnących zostać ewangelistami, a także coroczne konferencje szkoleniowe.
As well, today we provide an online training school called Rightly Trained.
Uruchomiliśmy również internetową szkołę misyjną, do której mają dostęp mieszkańcy dwustu sześciu krajów świata.
Rightly Trained today has two hundred and six countries accessing it, half a million video downloads.
Do tej pory pobrano z niej pół miliona klipów wideo.
Today we have seen that expand, and we are blessed to see other churches blessed by what God has given us.
Szkoła ma coraz większy zasięg. To dla nas błogosławieństwo, gdy widzimy, jak inne zbory są ubłogosławione tym, czym Bóg obdarzył nas.
When young people have a vision for God's work, when they are excited, you will see their lives change.
Gdy młodzi ludzie mają wizję Bożego dzieła, gdy są pełni entuzjazmu, w ich życiu dokonują się zmiany.
Introduce to you Vikram.
Oto Vikram, który ma korzenie hinduistyczne.
Vikram was, came from Hindu background, Christian background.
Został ochrzczony w dwa tysiące szóstym roku.
He was baptized in two thousand six.
Dziś jest pastorem okręgowym.
Today, he is serving as a pastor in this church. Another person I could introduce to you is Stephen.
Przedstawiam wam także Stevena, który był zagorzałym ateistą.
He was a sworn atheist. He, he thoroughly hated Christian when he, at campus.
Nie znosił pewnej chrześcijanki, która pojawiła się na uczelni.
He got a job as a H R manager in one of the largest telco, but he was baptized four years ago, and today he's proclaiming the gospel fiercely to the Chinese community as Well.
Był menadżerem jednej z większych firm, ale cztery lata temu został ochrzczony i dziś odważnie zwiastuje Ewangelię wśród społeczności chińskiej.
And there's also young Daniel.
Jest też młody Daniel, który podszedł do naszego stoiska z literaturą.
Daniel came to our Bible school table. He taught to fix and fix our Bible workers because perhaps they did not know the truth.
Chciał sprowadzić naszych ewangelistów na dobrą drogę, bo uważał, że mijają się z prawdą.
So he came to converse with them.
Podszedł, żeby z nimi porozmawiać.
To cut the story short, he received the book Great Controversy and read it fervently.
Dostał książkę Wielki Bój i czytał ją z zapartym tchem. Odnalazł prawdę, uczestniczył w spotkaniach ewangelizacyjnych, które prowadziłem.
And he found the truth. He came to an evangelistic series that I preached at, and what a blessing today.
Dziś Daniel jako student jest misjonarzem na swojej uczelni.
Daniel, as a university student, is a missionary on his campus, and he planned to be a pastor as well.
Pragnie zostać pastorem i o to w tym wszystkim chodzi, o całkowitą, głęboką przemianę życia.
This is what it's all about. Changing lives, transforming life.
And so what I see in Gateway is this combination of authentic biblical reality when it comes to doctrinal understanding and proclamation, very Christ-centered, very biblical.
Gateway to harmonijne połączenie dwóch elementów: autentycznej biblijnej rzeczywistości zwiastowania Ewangelii w pełni zogniskowanego na Chrystusie, a z drugiej strony ciepło wspólnoty wierzących.
But on the other hand, there's this warm fellowship. There is this idea that we're part of a family, part of a community.
Członkowie czują się częścią rodziny, a zatem autorytet Biblii dający młodym ludziom pewność zbawienia połączony jest ze wspólnotą rodziny.
So you have this blend of biblical authority that gives young people certainty, but family that gives them fellowship.
To doskonałe połączenie.
And that to me is a winning combination.
The city continues to be an important place that we have to reach out to.
Centrum Melbourne dalej jest celem naszych działań ewangelizacyjnych.
The city is where the mass young, of young people have gathered.
Mieszka tu tak wielu młodych ludzi. Bóg powołał nas, abyśmy zwiastowali rychły powrót Jezusa.
God has called us to proclaim the message that Jesus is coming.
Mamy wyjść z tym przesłaniem, jeśli skorzystamy z podstawowych metod.
And we need to go out to the city.
Nasz Pan będzie nam błogosławił, bo Jezus wkrótce powraca.
And by using back to basic methods, the Lord will bless because Jesus is coming soon.